Witam Państwa w obozie zagłady Auschwitz-Birkenau. Dzisiaj wieje mocny wiatr, pada ulewny deszcz. Jest bardzo gorąco.
To, co mówi przewodniczka, zależne jest od warunków atmosferycznych w danym dniu.
Dziękuję, że zdecydowali się Państwo na zwiedzanie z przewodnikiem. Przychodząc tutaj, przysłużyli się Państwo zachowaniu tego miejsca. Przysłużyli się Państwo pamięci. To znaczy, że chcą Państwo pamiętać. Dziękuję.
Witając się, przewodniczka patrzy na zwiedzających. Zwiedzający patrzą na przewodniczkę.
Przed chwilą przeszli Państwo przez obowiązkową kontrolę. Na teren miejsca nie wolno wnosić żadnych niebezpiecznych przedmiotów, żadnych narzędzi, nic, co mogłoby wyrządzić krzywdę drugiemu człowiekowi. W tym miejscu krzywda była wyrządzana zbyt wiele razy.